Dzień dobry kochani, piękne popołudnie niedzielne i kolejny, nie wiem czy ostatni, ale kolejny live z serii rozważań na temat obfitości i bogactwa. I dzisiaj chciałabym Wam przedstawić pewną perspektywę i wiem, że dla niektórych osób będzie niewygodna, ale ja ro- ro- rozmyślałam sobie dzisiaj nad tym, dlaczego biedny, i teraz biedny w kontekście braku zasobów finansowych, nie dogada się z bogatym. I dlaczego tak naprawdę jest bardzo mało osób, albo krąży po świecie taka opinia, że bogaci nie mówią o tym, jak to zrobić, nie dzielą się swoimi zasobami, ale nie chodzi mi teraz zasobami finansowymi, ale co ciekawe i nawet na ten temat um, było gdzieś takie badanie, że nawet gdyby wszyscy najbogatsi rozdali swoje środki na ziemi, czyli żeby tam w miarę każdy miał coś, to teraz nie pamiętam, czy to było po trzech latach, jakiś był rozdział czasu, to by trzeba było sprawdzić, nie będę tutaj mówić na sto procent, ale naprawdę po bardzo krótkim okresie czasu wszystko wróciłoby do tego, co było wcześniej. Czyli ci bogaci byliby znowu bogaci i ci biedni dalej byliby biedni. No więc można by powiedzieć, dlaczego? Skoro, skoro nawet jeśli ci bogaci rozdaliby swoje zasoby, to czemu ci biedni zostaliby znowu biedni, a ci bogaci staliby się bogaci? I czemu oni nam nie mówią, jak to robić? I ja doszłam do takiego wniosku, że większość osób bogatych to nie jest tak, że oni nam nie mówią, ale oni nie mają cierpliwości. A nie mają tej cierpliwości, bo większość osób, która twierdzi, że chce otworzyć się na bogactwo, również finansowe, bo to nie jest tylko liczba pieniędzy na koncie, wcale, mimo tego, że mówi, że chce, wcale tego nie chce. I my możemy sobie to tak wyobrazić, jakby osoba, która jest w trudnej sytuacji, ja lubię trudną sytuację życiową przyrównywać do bagna. Bo bagno ma w sobie taką energię, że topisz się w nim bardzo powoli, jest takie gęste, nie? Ciężko się z niego wychodzi, ale można w nim posiedzieć. Czyli tak na przykład masz to bagno po łydki, ale dopiero po łydki, potem po kolana. I mniej więcej to wygląda tak, że podchodzi do brzegu bogaty i mówi: złap gałąź, wyciągnę cię i wyjdziesz z tego bagna i obgadamy, jak to się robi.
A wiecie, co większość z nas robi? Mówi, wiesz co, nie, ym, poczekaj, poczekaj. Nie dawaj mi tej gałęzi, ja opowiem Ci moją trudną historię życiową. I żeby to, żeby to było dobrze zrozumiałe, ja rozumiem potrzebę opowiadania swojej historii życiowej. Sama dla potrzeb storytellingu edukacyjnego z Wami często opowiadam różne części mojej historii. I też rozumiem, że na przykład w miejscach takich jak współpraca jeden na jeden, terapia, no my musimy opowiedzieć tą historię. Tylko że ja mówię tutaj o takich sytuacjach, gdzie mój nauczyciel z Los Angeles nawet opowiadał historię, gdzie można było usiąść przy jednym stole z elitą takich ludzi jak Jeff Bezos i teraz to nie chodzi o to, czy my uważamy, że ta osoba wszystko dobrze robi, ale to chodzi o to, że ta osoba dokonała rzeczy niesamowitych, niemożliwych, zrewolucjonizowała świat i ponoć większość osób przy tym stole zamiast pytać, czyli wykorzystać ten czas na maksa, co możesz mi powiedzieć o życiu, jak tego dokonałeś, jakie były twoje największe porażki, jakie są twoje tipy, na co warto zwracać uwagę, to większość osób zaczynała opowiadać o sobie. I ja muszę się przyznać, że jak ja wtedy o tym słyszałam i nawet się dzisiaj tym dzieliłam na klubie życia, to tak na logikę sobie myślę, no nie, no to jest totalna bzdura. Ale z drugiej strony miałam takie uczucie, że chyba sama bym wtedy chciała, żeby najpierw, znacie to uczucie? Że my chcemy najpierw wytłumaczyć komuś naszą sytuację życiową i opowiadasz całą tą historię, a potem na przykład zadajesz pytanie. Czyli masz takie poczucie, że jak nie opowiesz tych wszystkich szczegółów tej historii życiowej, którą ja szczerze, z całego serca szanuję, to nie możesz zadać pytania. Tylko że jak opowiadasz całą historię życiową komuś bogatemu, kto mówi do ciebie, weź tą gałąź i wyjdź z bagna, a ty mówisz, ale czekaj, bo ja ci opowiem. Ja ci opowiem o moim trudnym dzieciństwie. Ja ci opowiem o tym, jak y, ciągle odbijam się od ściany, jak nie mogę zostawić etatu, bo mam rodzinę, jak u mnie w rodzinie nikt by nie wspierał tego pomysłu, jak ja się boję, że to nie wypali, wszystko jest na moich barkach. I wiecie, o co w tym chodzi? W tym chodzi o to, że ty tak naprawdę nie chcesz otrzymać odpowiedzi i ty nawet nie słuchasz.
to, co mówi do ciebie ten bogaty. To jest oczywiście metafora, ale to jest taka metafora, że ja uznałam, że akurat szczególnie, bo, bo tak jak mówię, bagno jest dla mnie metaforą każdej trudnej sytuacji życiowej, ale jeszcze są pewne sytuacje życiowe, gdzie czuję, że to jest mniej, mniej drażliwe. Natomiast jeżeli chodzi naprawdę o pieniądze, to problem jest taki, że cokolwiek ty w, siedząc w bagnie nie usłyszysz, to będziesz patrzeć na to przez pryzmat bagna i wsadzisz to do bagna. W bagnie nie da się zbudować obfitości finansowej. No to powiesz, no tak, ale... I teraz właśnie, ale jak? A ja ci mówię, wyjdź z bagna. No tak, ale co potem? Ale skąd mam wiedzieć? Jak mam mieć gwara... Wyjdź z bagna. I co to znaczy wyjść z bagna i czemu my nie chcemy wyjść z bagna? My nie chcemy wyjść z sytuacji życiowej, którą cały czas gdzieś powtarzamy, dlatego, bo po pierwsze, bardzo się z nią utożsamiliśmy, czyli to jest taki nasz as w rękawie, którego za każdym razem wyciągamy, by usprawiedliwić nasz brak zaangażowania do życia, nasz brak odwagi, żeby stanąć do czegoś nowego. Um, ale czekaj, bo ja ci powiem, jak było mi trudno. Ja ci opowiem moją historię życiową. No okej, ja rozumiem, że ty chcesz opowiedzieć tą historię i co ci się przytrafiło, tylko ja ci chcę pokazać, jak żyć inaczej, ale nie, ty tego nie słuchasz. Ty chcesz znowu opowiedzieć twoją historię, żeby co zrobić? Udowodnić sobie, że i tak wrócisz do tego bagna. I problem jest taki, że jeżeli ty sobie udowadniasz ciągle, że ty do tego bagna wracasz, to ty do tego bagna wracasz. To również się nazywa manifestacją. My manifestujemy sobie bagno w życiu. I to jest wtedy dlatego tak trudne, ponieważ cała twoja podświadomość, i ja uważam, że w podświadomości, akurat jeśli chodzi o nasz system zarządzania w życiu, zależy wszystko. Następnie cały układ nerwowy, ale pamiętajcie, że układ nerwowy już jest skutkiem programów podświadomości. Całe twoje ciało jest uzależnione od tego. Czyli cokolwiek powtarzasz w życiu, nawet jeżeli to jest takie trudne życie, od pierwszego do pierwszego, albo mam, ale to przychodzi tylko z trudem, albo mam i tracę, mam i tracę. To jest cały czas schemat, który ty powtarzasz, ale on jest wygodny, dlatego że ty masz tutaj instrukcję obsługi, czyli większość czasu jesteś na autopilocie.
Jak zombie. I teraz, kiedy próbujemy wyjść z bagna, to pierwsze, co się pojawia, to jest lęk. I wiele osób mówi, no tak, ale to jest tak ogromny lęk. Ja to rozumiem, bo ja, ja słuchajcie, miałam praktycznie um, w takich ważnych momentach życiowych wręcz prawie takie poranne ataki paniki, że ja się budziłam, jakby mi słoń siedział na klatce piersiowej, albo musiałam wstać rano i czułam taką presję, że potrzebowałam wyryczeć się przez pół godziny. I to było bardzo trudne, więc ja naprawdę to rozumiem. Ale ten lęk jest bardzo potrzebny, dlatego że lęk biologicznie ma swoją funkcję. I jego funkcją jest to, żeby cię na maksa osadzić w tu i teraz w twojej rzeczywistości. Czyli każdy wie, że jak się na przykład czegoś przestraszył, że nagle prawie auto, to jest takie wybudzenie, nie? I nagle wszystko ci, wiesz, jest wyostrzone zmysły, działasz, jesteś. I lęk ma cię wsadzić do tej rzeczywistości oraz lęk jest po to, żebyś się w tych zmysłach, w tym wyczuleniu, a nie na autopilocie, zatrzymała, zatrzymał na chwilę i nadała kierunek. Dlatego też pojawia się lęk, kiedy zaczynamy gdzieś błądzić. I, i zatrzymujemy się w lęku i nagle moment, moment, to było w lewo czy w prawo. To, to ma naprawdę biologiczny sens przetrwania. I w momencie, kiedy ty wychodzisz na nowy, nieznany ci teren, czyli przełamujesz wzorce, nie masz za bardzo do kogo się podpiąć, bo rodzice pracowali ciężko, w domu było schludnie, ale się nie przelewało, e, nikt nie założył swojej działalności, nikt nie robił odważnej kariery, nikt nie wyjechał za granicę. I ja to naprawdę rozumiem, bo ja w wielu tematach w mojej rodzinie jestem pionierką, to to jest trudne. No i teraz po to jest ten lęk właśnie, że wychodzisz z tego autopilota. Czyli ty musisz na maksa świadomie, przy jednoczesnej niewiadomej, no bo nowe musi być niewiadomą, inaczej nie jest nowym, pamiętaj. Jak masz już instrukcję obsługi i wiesz, jak tym zarządzasz, to to nie może być nowe. To to jest podwójnie trudne. I wtedy my, ponieważ to jest tak straszne w tym momencie, bo ten lęk jest ogromny, ale on z biologii ci pomaga, bo on cię wybudza. No oczywiście, że nie możesz być teraz już na autopilocie, bo my nie, my nie mamy instrukcji. Twoja podświadomość i twoje ciało nie ma instrukcji. Ale wreszcie możesz dokonywać świadomych wyborów. To jest właśnie wyjście z bagna, to jest wyjście ze schematu. I teraz co się dzieje? My zaczynamy się bać. I wiecie, jak my zaczynamy szukać poczucia bezpieczeństwa?
Zaczynamy mówić, to się nie uda, to nie jest dla mnie, za bardzo się boję. I zaczynamy sobie mówić podświadomie, to jak już nie mogę być szczęśliwa i bogata, to udowodnię sobie, że mogę być bezpieczna. A bezpieczna jestem w bagnie, bo w bagnie, w bagnie tego schematu od pierwszego do pierwszego to ja umiem nawigować i umiem żyć. I wtedy za chwilę znowu wszystko wrzucasz do tego bagna i patrzysz z bagna. I za chwilę znowu opowiadasz twoją historię życiową. Dlatego większość osób, która uczy obfitości, to są osoby, które były też w tym bagnie schematów, wyszły z niego i zaczynały czegoś dokonywać. Dlatego, że one mają cierpliwość. Ja to rozumiem. Bo ja też byłam w moich bagnach. Ja też myślałam, że zawsze musi być ciężko. Ja też myślałam, że są tylko jakieś wyobrażalne dla mnie sumy i logicznie sobie kalkulowałam, że to zajmie trzydzieści lat, żebym mogła dorobić się tego czy tego. A teraz mam takie nie. Ja unormalizowałam w zeszłym roku, bo mogę powiedzieć, że skoro przez rok otrzymywałam przychody między czterdzieści a sześćdziesiąt tysięcy, to mogę powiedzieć, że pomogę Ci to unormalizować. Pomogę Ci to osiągnąć, pomogę Ci to unormalizować, bo na to mam schemat. Obecnie przebijam ten, ten sufit i staram się go podwoić. Jestem w trakcie podwajania. Tutaj nie mogę powiedzieć, że już to się, znaczy to się już stało, ale to się musi stać ileś miesięcy z rzędu, żebym mogła powiedzieć, że to jest stabilne. I również na tym kursie podzielę się z Tobą wszystkimi narzędziami, z jakich sama korzystam w mojej drodze po milion. I nawet jeżeli jesteś milionerką, to również na kursie Kodów Obfitości możesz skorzystać, bo możesz być milionerką, która w, tej, w tym milionie nie ma przyjemności. Bo ja już wcześniej miałam inne klucze obfitości i potrafiłam też zbudować coś i, i zarabiać dobre pieniądze. Dużo mniejsze teraz perspektywy niż te, które teraz zarabiam, ale to było wysysające. Tam nie było przepływu i to, to było takie, jak był rezultat, to było szczęście. Jak nie było rezultatu, to nie było. Trzeba było sobie na to zapracować. Pod to było podpię- podpięte moje poczucie wartości, pod to było podpięte, że praca musi być ciężka, więc to też nie o to chodzi. I ja wiem, znam wiele osób i sama tego doświadczyłam, że postawiłam ptaszki na liście wielu osiągnięć wcześniej i w momencie, kiedy to zrobiłam, to zalała mnie pustka. Teraz rozumiem, jak stawiać sobie te ptaszki przy tych celach, żeby tak nie było, ale jednocześnie też rozumiem, jaki mechanizm za tym stoi i jak zrobić to w przyjemności. Więc nawet jeżeli jesteś milionerką, a ja jeszcze tego miliona nie mam, ale już niedaleko, To jeżeli czujesz, że tam też jest wypalenie i nie ma takiej prawdziwej przyjemności i czegoś ci brakuje, to nawet również dla milionerek może to być bardzo przydatna przestrzeń. Ale przede wszystkim, jeśli jesteś osobą, która chce znormalizować no, pokaźne, stabilne przychody i otworzyć się naprawdę na spełnione bogactwo, które ja uważam, że jest pisane nam wszystkim, tylko w większości my siedzimy w tym bagnie. I to nie jest tak, że ci bogaci nie chcą nam o tym opowiadać. My nie słuchamy. Za każdym razem, jak ktoś podchodzi pod brzeg tego bagna i mówi, mówi weź tą gałąź, wyjdź, to każdy z nas zaczyna opowiadać swoją historię i ja też byłam przywiązana do wielu moich historii. Do jakichś moich cierpień, jakichś trudów i tego, że no gdzieś muszę o tym mówić. I oczywiście nadal gdzieś mogę o tym mówić, jeżeli czuję, że to jest inspirujące. Natomiast to chodzi o to, żeby otworzyć się na to, czy ty naprawdę chcesz posłuchać i przyjąć, czy ty chcesz sobie udowodnić, dlaczego musisz zostać w bagnie. I dlaczego twoja historia jest taka wyjątkowa, że możesz w tym zostać. I my wszyscy naprawdę, nie wiem czemu, ale my to naprawdę wszyscy robimy. I wtedy często jest tak, że tak, ale jak? No i dostajesz jakiegoś tipa i zamiast go wdra- tak, ale jak? No dobrze, ale udo- no tak, a co wtedy? A to czekaj, to potem. A udowodnij, a pokaż. Ale to jest dalej rozmowa, ty jesteś w bagnie, a ja ci gałąź. Więc w tym momencie jedyne, czego tak naprawdę chcesz, to jest potwierdzenie i walidacja twojej ciężkiej sytuacji i to, że ty możesz o tym opowiedzieć, bo przez chwilę poczujesz się w tym lepiej. I ja naprawdę rozumiem taką potrzebę. Tylko że ty dalej jesteś w bagnie. Wyjdź z tego bagna. Wejdźmy razem na łąkę, weź prysznic, wykąp się w strumyku i w trakcie możesz mi opowiadać o tej historii, ale za chwilę zobaczysz, że powiesz, dobra, wiesz co, to czekaj, to faktycznie masz, masz rację, masz rację. Większość osób nie chce słuchać. Większość osób chce opowiedzieć tylko o swojej historii. I ty chcesz mówić o tym, jak było ci ciężko, a bogaty nie ma cierpliwości. Dlatego bogaci często mówią, nie dogadamy się.
Dlatego oni się trzymają ze sobą. My, to jest tak łatwo oczywiście ocenić, że no tak, oni się trzymają, bo tu chodzi o kasę. Nie. To jest zupełnie bardzo często, w wielu przypadkach zupełnie inny poziom świadomości. I oni są w stanie rozpoznać, że ktoś nie chce wyjść z bagna. Więc oni nawet nie zaczynają rozmowy o finansach, bo w nas nie ma tego przyjęcia. I dlatego do tego kursu wyjątkowo nie było żadnego jakiegoś bezpłatnego webinaru, bo znowu ty będziesz siedzieć w tej ciepłej wanience z bagna i udowadniać sobie, że, że ty nie możesz. Dalej będziesz jechać na tym autopilocie, dalej będziesz mówić, że jak już nie wiadomo co, to byś ty wtedy wyszła, zamiast po prostu wyjść. I dlatego również zrobiłam cenę tego kursu niższą niż poprzednie ceny kursów. Żeby dać taki bilet wstępu, że tak, musisz się postawić, ale masz opcję trzech lub sześć rat i tak możesz to zrobić, ale w momencie, kiedy mówisz wchodzę w to, to naprawdę deklarujesz się, że wychodzisz z bagna. A jeżeli piszesz mi, wyślij mi link, klikasz i się do tego nie stawiasz, to dlatego, że decydujesz się wybrać bagno. I okej, ja to szanuję, to jest twój wybór. Ale ja jutro, rozpoczynając ten kurs, chcę pracować z osobami, które wybrały, że z bagna wychodzą. Ty nie musisz wiedzieć, co dalej, jak wyjdziesz z bagna. Jedyną rzecz, którą musisz zrobić, to jest wyjść. Ja naprawdę podzielę się wszystkim, całą moją perspektywą. Mamy, mamy dwa i pół tygodnia pracy. Mamy Agatę, która zrobi wykład z Human Design. Zrobimy podświadomość, pracę z podświadomością, która naprawdę zharmonizuje Twoją zdolność przyjmowania, otwierania się na przepływ finansowy, która ustali w taki sposób cele w Twojej podświadomości, że będziesz musiała je, podświadomość Cię będzie wręcz popychać, wypychać, żebyś musiała je realizować. Będziemy pracować z układem nerwowym, będziemy pracować z ciałem. Zrozumiesz ca- całą, cały ten, ten mechanizm tego. Zrozumiesz, w jakich polach cały czas kreujemy, bo to nie jest tylko to jedno pole na rachunki, bez rachunków i one wszystkie się przeplatają. Zrozumiesz kabalistyczne sekrety obfitości. Dostaniesz kabalistyczną medytację kodów, które aktywizują tą energetykę. Dostaniesz kody na obfitość finansową. To jest naprawdę bardzo bogaty kurs. Będą dwie osobne sesje pytań i odpowiedzi. Będzie kilka dni przerwy między modułami, żeby później odpocząć, wchłonąć, przerobić te praktyki, otworzyć się na więcej. I jak zawsze dostęp masz na zawsze. Nie musisz być na żywo, wszystko jest nagrywane. Nie ma limitu czasu, bo ja chcę, żebyś do tego kursu wracała. W zależności od tego, przez jakie wyzwania teraz przechodzisz i na jakich progach jesteś.
Tam naprawdę jest obfitość. Ale ty musisz zdecydować, że wychodzisz z bagna. I to nie znaczy, że ty zapominasz o twojej trudnej historii, to znaczy, że ty jesteś ta, która wybiera względem siebie, wdzięczności i lojalności do twojej rodziny, twojego rodu i twojego życia i twojego potencjału, że robisz to inaczej. Właśnie po to, żebyś mogła się z nimi dzielić, żebyś mogła ich wspierać, żebyś mogła z nimi być. Małgosia pisze, dziękuję Ewa, właśnie coś ważnego sobie uświadomiłam, czemu siedziałam w bagnie w zeszłym roku, jesteś wielka. Cieszę się bardzo, Małgosiu. I cieszę się bardzo, że już w tym bagnie nie jesteś. To jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, bo my co jakiś czas na jakimś innym poziomie naszego życia za-, znowu tam lądujemy, wiecie, to się nie kończy. Ale wtedy jest tylko jedna metoda, trzeba złapać gałąź. I gałąź to jest zawsze to, że musisz wyjść z autopilota. Czyli to będzie coś, co jest twoim kolejnym takim next step, big move, duży krok, coś, coś totalnie innego, czego nigdy nie robiłaś, czego bardzo się boisz, co jest dla ciebie trudne, to jest totalnym takim pewnym etapem nieznany, bo tutaj jeszcze nie operowałaś. Inaczej to jest to samo. Czyli jak idziesz do Biedronki i kupujesz te same składniki, to będzie chleb, a nie sernik, inaczej mówiąc. To jest to. No tak, ale ja nie. Albo bierzesz gałąź i wychodzisz z bagna, albo wszystko będziesz do tego bagna wciągać i udowadniać sobie. Bo w tym udowadnianiu my musimy zrozumieć, że my tak się regulujemy, będąc w bagnie. My tak na świadomość to tego nie chcemy, ale to jest regulujące dla nas, bo w tym czujemy się bezpiecznie. Więc wtedy udowadniamy sobie, że mamy rację i poprzez to czujemy się bezpiecznie. To jest w ogóle paradygmat całej naszej ludzkości. Lęk przed porażką i ogromna chęć udowodnienia sobie racji, bo w tym czujemy bezpieczeństwo. Ale przecież ty widzisz życie przez czterdzieści elementów z dwudziestu milionów. Jaka tam jest racja? Już czas naprawdę zacząć się oszukiwać na korzyść, a nie na niekorzyść. I wsadzić w te czterdzieści naprawdę kupę obfitości i spełnienia, a nie ciągle bagna i tych ciężkich historii. One były dla ciebie. Ale teraz czeka wszystko to, co najlepsze. Zatem, kochani, dwie ważne rzeczy logistyczne. Jedna, dzisiaj, czyli dzisiaj, dziewiątego lutego w niedzielę, w urodziny mojego brata, kończy się promocyjna cena na kody obfitości. Do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć macie cenę trzy tysiące trzysta trzydzieści trzy, następnie jest pięć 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 pięć. Jest opcja trzech i sześciu rat. I oczywiście byłoby nudno, gdyby nie było pewnych wyzwań związanych z finansami, skoro dotykamy tego tematu.
Obecnie nie działa bramka płatności kartą, więc jeżeli kupujesz ten kurs, to klikasz w drugi guzik, nie, nie klikasz w to kupuję i płacę kartą, klikasz kupuję i płacę przelewem online. I teraz tu jest kilka opcji. Jeżeli płacisz za kurs w całości, to możesz wybrać opcję Stripe i zapłacić kartą kredytową. Natomiast jeżeli wybierasz opcję na raty, lub też ta opcja jest również dostępna, jeżeli robisz za całość, to wtedy możesz wybrać opcję przelewu i opcję Bliku i jest tam przelew SEPA z płatności zagranicznych. Jeżeli byłyby jakiekolwiek trudności, to teraz jest ten czas, żeby dać mi znać, bo ja, ja widzę, że wiele osób siedząc właśnie w tym bagnie, lubi się jeszcze przekonywać do tego bagna i na przykład tak, ale link nie działał. Za chwilę podesłałam. A, no i co teraz? Albo, ale ja klikałam, ale nie działa guzik. Umówmy się, ja naprawdę rozumiem, że są pewne wyzwania. Ale jak się chce, to ja tu jestem, ja czytam wasze wiadomości, ja patrzę. Więc ty nie musisz mi pisać, żeby sobie udowodnić, że ty chcesz jeszcze w bagnie zostać i chcesz jeszcze dalej tej walidacji twojej trudnej historii i opowiadać o tej historii. Ale jeżeli chcesz złapać za tą gałąź i wyjść z tego bagna, wyjść z tego autopilota i naprawdę otworzyć się na coś wielkiego, a napotykasz na jakiś problem i faktycznie coś nie działa, klikasz i tak dalej, to ja tutaj jestem. Oczywiście też w pewnych godzinach, no bo gdzieś po dwudziestej drugiej raczej już nie będę patrzeć i wtedy też, no to promocja się skończy o północy i okej. Wiecie, jeśli już jesteście ze mną dłużej, że tutaj moje słowo to jest takie betonowe. Jeżeli ja coś uznałam i, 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 i tak jest, a promocja trwa już dwa tygodnie, no to po prostu, to jak jest koniec, to jest koniec. Ale naprawdę już czas, żeby udowadniać sobie, że możemy. Ja rozumiem, że nie wiemy jak, jak wychodzimy z bagna. No i dobrze, bo to jest totalnie nowy teren. I po to właśnie ja tutaj jestem i po to ruszamy z tym kursem. Ale nie mów mi, że jesteś przekonana, że to jest niemożliwe. Może masz takie odczucia, ale to nie są fakty. I ja jestem żyjącym przykładem, że jest to możliwe. A między nami nie ma różnicy. Różnica jest tylko taka, że ja z bagna wyszłam. Zatem tyle na ten temat. Słowo na niedzielę. Ściskam Was bardzo mocno i niesamowicie cieszę się na kabalistyczne kody obfitości i otwarcie boskiego skarbca. Ruszamy jutro. Ściskam Was. Dawajcie znać, jak się czujecie, jak, jak Wam ten live pewne tematy poruszył. Ja zawsze czytam Wasze komentarze. Dzięki wielkie za Waszą uwagę, za Wasz czas. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego razu.